Hej, hej, witajcie w kontynuacji F1 Manager 24, przynajmniej 12 Grand Prix w tym sezonie, czyli połowa sezonu po tym Grand Prix tak naprawdę się skończy. 37 milionów, więc co robię? Remontuję centrum projektowe, znaczy modernizuję, czyli będzie już na maksa. I zobaczcie, będziemy mogli mieć 20 inżynierów. Nieźle, co? <laughs> Okej, teraz trzeba dusić resztę kasy na badania i na inne tutaj remonty, bo one się pojawią, więc musimy po prostu mieć to na uwadze. Dobra, scouting zakończony. O, Verstappen już 30 lat ma chłopak. 30 lat, panie Leclerc, ok. Tutaj harmonogram. I teraz tak, zawsze skumulowany, to widzimy, co się dzieje. Wielka Brytania. I tutaj no, są dość znużeni, więc muszę im dać odpoczynek. To jedno w lewo tak naprawdę. Raz, raz. Tak czy inaczej są znużeni. Ale to zrównoważone musi być. Okej, myślę, że wystarczy im. Tutaj siłownia. Potem damy im odpoczynek. Potem zrównoważone. Siłownia, siłownia. I tu weźmy odpoczynek i zobaczmy, jak to wygląda na Węgry. Są znużeni dość, ale nie najgorzej to wygląda z perspektywy tych skilli. Myślę, że jest ok. Zmęczeni 3%. No nie, można to jeszcze pocisnąć chyba. Powiedziałbym. 42, dobra, to już trochę dużo. To wyrzucę. 36, może być. Na Belgię nie wiem, czy tu coś im wrzucić. Może tu im wrzucę to jedno. 33 jest ok, a tam nic nie wrzucam, ale po Belgii już jest chyba koniec sezonu. Koniec sezonu, połowa sezonu. To myślę, że ta przerwa jest, nie? Wtedy międzysezonowa, to myślę właśnie, żeby im tu wrzucić to. Ok. No teraz chyba jeden z naszych pracowników bierze udział w tym dla sponsora w aktywnościach, dlatego tam gorzej trochę. Trenują panowie, przednie skrzydło 5 sztuk. No nie wiem, chyba okej. Zawieszenie, czy jeszcze jedno produkować?
Można. Tak wiecie, w miarę co robić, żeby później nie mieć takiego staku z częściami. Tylne skrzydło 21 dni. Czy ja to tak naprawdę tylne skrzydło użyję gdzieś? Tak, będę miał 2 na Grand Prix Belgii. Okej. To chyba dobra wiadomość. No to co, lecimy. Nic tu nie widzę, co byśmy musieli jeszcze zrobić. Scouting się kończy w dzień wyścigu. Przygotowanie strategii, usprawnienie centrum projektowego. Efektywność wyższa o 50%. Za milion. Myślę, że możemy to zrobić. Możemy to zrobić. Powinniśmy mieć większą ilość inżynierów, ale widzę, że jak to trzeba poczekać jeden dzień przynajmniej, żeby to zrobić. Bo teraz jak... A może trzeba wejść w budynki chwilę. Zobaczmy, czyli to będzie w personelu. A, 50%, czyli widzicie, możemy mieć teraz więcej, czyli 18. Ok. I teraz wchodzimy w te. Tak czy inaczej nie można więcej niż 6 na jeden projekt. Tu się jeden dzień zmienia, ok. A tu? A tu już jest... Tam jest max. No dobra, to możemy dać. Niech działają panowie i okej, cele wyścigowe oczywiście na maksa. Już zmieniłem na ten gorsze części w międzyczasie wcześniej. I widzimy, że pokazuje, jakbyśmy byli gorsi niż inne zespoły. Zobaczymy, jak to pójdzie. Także do zobaczenia na kwalifikacjach. Okej, przed nami kwalifikacje. No i zobaczmy, co tu mamy. Poszło całkiem nieźle. Części. No to druga specyfikacja oprócz skrzydeł oczywiście. Silnik, skrzynia biegów jeszcze jeden na tych starych. RS już wziąłem ten drugi, no bo mamy tylko dwa. No to ten, bo tutaj jest dużo prostych, więc stwierdziłem, że może baterię wezmę, a silnik tak jak mam tą swoją zasadę, czyli mamy 4 silniki, podzielić na 24 weekendy, czyli po 6 weekendów. I tutaj było 99, więc zmieniamy jedno w lewo. Powinno być 100, tak mi się wydaje. I teraz mam tak 6, 11,5, 9 do 1, minus 3, 25, 0, 45, a tutaj mamy 6, 11, 7 do 3, minus 3,5, 0, 9. Temperatura na kwalifikację opon, żeby je ładnie rozgrzać, to 95 stopni i powyżej. Dobre warunki teraz, ale nie wiem, czy nawet nie będą za ciepłe, ale możemy wyjechać.
Green light.
Może będziemy mieć z głowy.
95 mówiłem, tak? To dość dużo. Ale jeszcze sprawdzę drugi raz, bo czasem tak piszę, że może być 85. No chyba jest ok. Napisałem dobrze. Tak. I w miarę wydaje się ta temperatura spoko, widzę. No i tak powiedzmy, że ciut, może nie były dogrzane, ale widzę, że na razie nikt ich nie blokuje. Może Russell, Porsche, ale chyba nie. Antonelli, pytanie, gdzie Russella złapie, jak za zakrętami to idealnie. No, niby to... Oj, Porsche chyba przyblokowałem to w ostatniej fazie. Tak mi się wydaje. Niestety. Antonelli będzie pierwszy, no i 3 dychy, 3,5 dychy. A może to wystarczy na Q2, ale myślę, że chyba będzie musiał powtórzyć kółko. No zobaczymy, jak to będzie wyglądać u innych kierowców. Wtedy zadecydujemy, co dalej tu zrobić, bo opony też się tu zużywają, więc trzeba oszczędzać na te dalsze etapy. No i nie jestem tak naprawdę już taki dobry, jak widać. Może w prędkości wyścigowej będę lepszy. Alpine słabiutko, Racing Bulls, no oni też mogą się tu blokować, nie? No tak, myślę, że Porsche trzeba będzie powtórzyć. To wyjeżdżamy nim od razu. Zrzucam mu te oszczędzanie opon, wszystkiego i lecimy.
Energies are good. Copy.
Dobra, trochę mocniej rozgrzejmy te opony teraz. Ktoś go może przyblokować? Chyba nie. No teraz ma na pewno bardziej pusty tor. Ale nie widzę, żeby się poprawiał. Więc trzeci sektor pewnie... O, pierwszy teraz pojechał. Czyli jednak się da. <laughs> Czyli jednak się da dobrze pojechać. Pół sekundy Antonelli aż traci. Się zastanawiam, czy nim wyjechać, ale myślę, że nie. Ale mogą być to ciężkie kwalifikacje. Dobra, ryzykujemy Antonelli. Powinien wejść. No poprawiałem się, ale na razie nikt nie wygoni. Dobra, jest. Uff. No jeszcze daleko to było.
Chociaż widzicie, to ciekawe, bo tutaj mamy 24 i mamy 2, 3, czyli bardzo blisko, a potem nagle 9, nie? Czyli ponad pół sekundy. Okej, dobra, dalej. Antonelli możemy spróbować na używkach. Porsche musimy na nowo, bo te używki już chyba nie dadzą rady. Szacowany czas graniczny, czyli powiedzmy, że poniżej 1:24 to będę bezpieczny, że wejdę do Q3. Taka sama pogoda, idziemy od razu. Tu na maksa, tu standardowo. Dobra, chwilę, muszę przełączyć się na Porsche. Sobie to dobrze to zużycie baterii wykminić. W tym momencie myślę, że jest najlepiej.
Mate, I f***ed up.
Wpadł w poślizg, ale gdzie?
Now we can see what happened. Now we're watching the action closely here, and they just can't keep on the track.
Tutaj.
Really, they must be careful.
Ciekawe, czy to wpłynie na czas jego, zobaczymy. No, Antonelli na razie dobrze spotyka kierowców, Porsche też. Teraz z Zhou może mieć problem. W sensie, że go przyblokuje. Tak, już po okrążeniu to już mogę zjechać. Myślę, że nie ma sensu. O, zapomniałem Porsche odznaczyć. No 1:23.7 to spokojnie wejdzie. Porsche. Antonelli musi wziąć nowe opony i powtórzyć. Teraz jest dobry moment, żeby wyjechać pusto w miarę. Tu mu nie zaznaczałem tego, nie?
And we've had a crash on track.
Okay, so Norris is in the wall. Possibility of some debris. Your battery is full.
Copy.
No dobra, na razie idzie nieźle. O, lepiej pojechał niż Porsche. O parę dziesiąt. Nawet nie o pół dychy, nie? Za 20 setnych. Okej, dobra, to zjeżdża. To myślę, że czekamy na Q3. <clears throat> Myślę, że tutaj wybór innej mieszanki niż softy na wyścig będzie miał większy sens ze względu na temperaturę. Sainz jak pojechał. Uhuhu. <laughs> No dobra. To lecimy dalej. Q3. Stuwa, stuwa, tak idziemy. Zobaczmy pogodę. Niby teraz fajnie, słoneczko, później będzie inna.
So now we have green light.
Wróciło Porsche.
Single yellow. Copy.
Dobra. No nie, Porsche na Strolla trafił w złym momencie. Ale już niech przejedzie to kółko. 25, dobra. Słabiutkie okrążenie. Niestety. 2 sekundy. No, Antonelli pojechał prawie tak, jakby na pole position miał być. Myślę, że ciężko będzie mu się poprawić jeszcze. Sainz tylko był szybszy chyba. W Q2 wtedy. Porsche myślę, że musi wyjechać na lepszych oponach, bo no, chłopak nie da rady się doczynić w dobrej pozycji. Sainz słabiutko. Oni teraz już zjeżdżają, to myślę, że teraz wyjadę. Dobra, trzeba mu odznaczyć to. Standardowy naciskać.
Nie oszczędzamy Antonelli opony, bo myślę, że nawet jak nie będzie miał pole position, to raczej lepszego czasu już nie wykręci. Zobaczymy, gdzie będzie Pourchaire. No na pewno fajnie, że się poprawił. Nie jest to taki wynik, jaki myślałem, że będzie miał, ale okej. Jeszcze pewnie tak. Już tak myślałem, że ktoś nas wyprzedzi, ale okej, jest dobrze. Tak czy inaczej, będziemy wysoko. No to cóż, dzięki za kwalifikację. Zobaczmy, gdzie jesteśmy. 1 i 4. Więc Sainz słabiutko Q3 pojechał. Ale miał chyba lepszy czas, nie? W Q2 czy nie? Jest Sainz. Tak. Miał lepsze o dwie dychy. To jak tu pojechał gorzej, aż tak. Pewnie był gdzieś przyblokowany, może już nie miał opon. Nie wiem, tak czy inaczej, Antonelli pole position, Pourchaire czwarty, więc zapowiada się kolejny dobry weekend. Zapraszam za chwilę na Grand Prix.